Dzień dobry wszystkim, Treneiro z tej strony. Witam w kolejnym odcinku serialu Droga, czyli futbolowej Odysei Franciszka Treneiro, polskiego szkoleniowca próbującego zawojować piłkarski świata, pracującego aktualnie w klubie GKS Bełchatów w polskiej drugiej lidze. W dzisiejszym epizodzie dwa spotkania. Najpierw wyjazd do Zagłębia, do Lubina na mecz z rezerwami Zagłębia, a później u siebie spotkanie z Pogonią Grodzisk Mazowiecki. Zanim oczywiście mecze, szybki rzut okiem na to, co wydarzyło się w klubie w ostatnich czterech kolejkach ligowych. Zaczynamy od meczu u siebie z Chrobrym Głogów. Meczu, który zakończył się remisem 1-1. Flaszka w 12 minucie wykorzystuje podanie Sołtysińskiego. W 71 minucie tracimy bramkę na 1-1 i niestety ten mecz przegrywamy. Goście tutaj byli stroną dominującą, tak więc ten remis uważam za dobry wynik. Komar tutaj popisał się wieloma naprawdę fajnymi interwencjami i ten mecz nam po prostu wygrał. Szczęch, Flaszka, Sołtysiński, ta prawa strona bardzo dobrze funkcjonowała i wyprodukowała tą naszą jedyną bramkę, którą zdobyliśmy. Później w kolejnej kolejce świetny mecz w Suwałkach, w tym klubie, który nie chciał Franciszka Treneiro na posadzie szkoleniowca i no, mam nadzieję, że mocno tego żałuje. 14 minuta, Flaszka podaje, wykorzystuje wrzutkę Wawrzynowicza z rzutu wolnego. Warnecki w 31 minucie również podanie Wawrzynowicza. Sołtysiński w 60 wykorzystuje dośrodkowanie Flaszki, który jest, no nie był bohaterem meczu, Sołtysiński był bohaterem meczu, ale Flaszka również świetny, naprawdę świetny mecz. W 67 bramka Szreka na 3-1 i w ostatniej minucie Flaszka raz jeszcze pokonuje bramkarza, otwiera i zamyka spotkanie nasz skrzydłowy, tym razem podaje Sołtysiński. Dobry, naprawdę dobry mecz w naszym wykonaniu, jeśli chodzi o mecz wyjazdowy. Tutaj może gospodarze mieli więcej strzałów, ale naprawdę, naprawdę świetnie to rozegraliśmy. Kolejny dobry mecz Komara, znowu ta prawa strona naprawdę świetnie grała. Szczęch, Flaszka, Sołtysiński dobrze też w środku pomocy. Jakubiec też no, dużo, dużo gra ta nasza młodzież. No i grać, jak się okazuje, potrafi tutaj w tym meczu raz, dwóch, trzech, czterech, pięciu młodzieżowców. Leszczyński też nie jest stary, Warnecki też nie jest stary, Sołtysiński też nie jest stary, tak więc sporo młodych ludzi zagrało w tym meczu i piękne zwycięstwo nad Suwałkami. Później mecz u siebie z Puszczą Niepołomice, mecz wygrany 3-0, spokojne zwycięstwo. Zaczęło się od czerwonej kartki, tutaj nie ma ich na tej liście ważnych wydarzeń, ale w czwartej minucie jeden tutaj z obrońców Puszczy Niepołomice, Syroka, tak, on wyłapał w czwartej minucie czerwoną kartkę, co mocno ułatwiło nam zadanie. Tutaj spora rotacja w składzie nastąpiła, część zawodników była już zmęczona, bo ten natłok meczy co 3 dni sprawił, że no, trzeba było tutaj rotować. No i rotacja ta przyniosła pozytywny skutek. Wygrywamy 3-0 nad zespołem, który kończy mecz w dziewiątkę, bowiem w 57 minucie Bardanca również dotrzymuje czerwoną kartkę i no niestety puszcza. Kończy mecz w dziewiątkę, my w 11, no nie mamy problemów z pokonaniem rywala. Gancarczyk w 50 minucie na 1-0, Golański na 2-0 z karnego i Dregier, też młodziutki 18-latek, strzela bramkę na 3-0 i zapisujemy na swoim koncie 3 punkty. W tym momencie byliśmy chyba na drugim miejscu w tabeli, tak więc wszystko miało się dobrze do czasu wyjazdu do Tarnobrzega, gdzie przegrywamy 0-1 z miejscową Siarką. Może i mieliśmy przewagę tutaj w strzałach, nawet w strzałach celnych, ale jakoś tak bez przekonania zagraliśmy Zmarzlik w 91 minucie, tak więc w doliczonej czasie gry tracimy bramkę, która odbiera nam jeden punkt, no bo tutaj sobie myślę, że z przebiegu mimo wszystko zasłużyliśmy, mimo że nie graliśmy bez przekonania, ale Siarka też jakoś nie zachwyciła w tym spotkaniu i no cóż, niestety pierwsza porażka w sezonie. Szybki rzut okiem na tabelę i przechodzimy do meczu. Po pięciu kolejkach jesteśmy na miejscu czwartym, 12 punktów tuż nad nami właśnie Siarka Tarnobrzeg i rezerwy Legia i Śląska. Ciekaw jestem, czy te zespoły mogą awansować do pierwszej ligi w świetle obowiązujących teraz przepisów. Tak mogą, tak więc ciekaw jestem, jak to będzie tutaj. Czy to nie było tak, że do końca zeszłego sezonu one nie mogły awansować? No nie wiem. Nie wiem, tutaj też w informacjach zasady też nic nie ma. Myślę, żeby było, gdyby nie mogły awansować zespoły rezerwowe, to mogłyby spokojnie, to te informacje by tu gdzieś się pokazały. Zespoły z dwóch czołowych miejsc awansują do pierwszej ligi. Tu powinny być informacje, że tam Legia 2 czy Zagłębie 2 nie może awansować do pierwszej ligi, tak więc tak, te zespoły chyba jednak awansować mogą. Przechodzimy do dzisiejszego spotkania, które rozpoczniemy w składzie następującym: Komar w bramce, Szymorek, Jakubiec, Klabnik, Szczęch w obronie, Leszczyński, Golański, Wawrzynowicz, Flaszka w pomocy, Warnecki i wracający po kontuzji Sionkowski zagrają w ataku. Zgłaszamy zespół, wychodzimy na boisko. I zaczynamy spotkanie szóstej kolejki Polskiej drugiej Ligi. Mecz KGHM Zagłębie 2 kontra GKS Bełchatów i zaczynamy już od ataku chyba gospodarzy. Zupełnie nieudanego ataku. Szczęch będzie wyprowadzał piłkę z obrony. Świetne podanie do Sionkowskiego. Temu jednak nie udaje się odegrać piłki do swojego partnera Borkowski. Teraz Zagłębie w ataku. Zobaczymy, co potrafią zrobić Zagłębiacy, a chyba potrafią całkiem sporo. Matuła będzie dośrodkowywał. Komar jest na posterunku, naprawdę dobra forma tego młodziutkiego bramkarza i no świetny, świetny sezon. Jest absolutnie tutaj naszym pierwszym bramkarzem. No w zeszłym sezonie był pierwszym bramkarzem, ale bardziej tutaj z powodu tego, że był zawodnikiem U21. Teraz też jest, ale to już jest mój wybór. Mam wielu innych zawodników U21, którzy grają dzisiaj w meczu, chyba 4 albo 5 jest na boisku. Ciekaw jestem, czy dostaniemy tutaj jakieś pieniądze po sezonie z uwagi właśnie na system junior. Tam od 700 tysięcy do 2 milionów nawet złotych można dostać za dobre wykorzystanie tutaj młodych zawodników poniżej 21 roku życia. No i chciałbym tutaj z tej puli coś zainkasować, dlatego też sporo młodzieży pojawia się w tych naszych meczach. W tym meczu mamy Komara, Szczęcha, mamy Jakubca, mamy kogo jeszcze? Sionkowskiego też chyba jest w tym sezonie U21. Uwaga! Leszczyński wykorzystuje podanie Dawida Flaszki. No tutaj o, nie ma bramki. Zobaczmy, Sionkowski, no chyba tak spalony. Leszczyński nie był na spalonym, ale na spalonym był Flaszka, asystent przy tej bramce, tak więc bramki nie ma. Spójrzmy okiem na statystyki: 7-2, 7-3 w strzałach, 2-2 w strzałach celnych. Tutaj współczynnik XG no, na korzyść gospodarzy, tak więc tutaj to właśnie Zagłębiacy próbują nam coś zrobić. Jeżeli nie stracimy bramki, to może przejdziemy na grę z kontrataku. Jeżeli w tej akcji nie stracimy gola, uwaga, Matuła jest tutaj na prawej stronie, wycofanie do Bierońskiego i muszą budować jeszcze raz, tym razem Łakomy, tutaj wdziera się Dudziński, ładnie się tutaj przedarli przez naszą obronę, dość podanie do środkowej strefy i nie ma bramki. Szybciutko przejdziemy sobie na ostrożną. Remis tutaj mnie absolutnie urządza. Przypominam, że nie jesteśmy zespołem, który będzie tutaj walczył o awans, przynajmniej nie musi. Oczywiście my chcielibyśmy tutaj walczyć przynajmniej o prawo do barażów. W zeszłym sezonie zespół, który jako ostatni na ostatnim miejscu awansował do barażów, miał chyba 12 porażek w sezonie. My mamy na razie tylko jedną, więc myślę, że jest tutaj no, spory margines błędu. Tutaj każdy może wygrać z każdym i zespół, który będzie w miarę miał dobrą formę, to z pewnością będzie liczył się w walce o awans, przynajmniej w kwestii barażów. Koniec pierwszej połowy, wracamy za momencik.
I rozpoczynamy drugie 45 minut meczu. Jak na razie 0-0 na stadionie w Lubinie. Po raz kolejny atakują gospodarze. Znowu Matuła bardzo aktywny tutaj, Olkowski, Bieroński i Komar po raz kolejny broni swój zespół przed utratą bramki. Słabiutki mecz Szymorka 6-3. Myślę, że zaraz ten zawodnik zostanie zmieniony. Też Sionkowski no niespecjalnie dobrze gra tutaj. No w jego sytuacji nie podjąłem jeszcze decyzji, ale niedługo jest ostatni dzień okienka transferowego i tak sobie myślę, żeby tego ostatniego dnia może go wystawić na listę za jakąś naprawdę horrendalną kwotę, a może ktoś właśnie zdecyduje się na taki no nie do końca rozważny ruch, taki panic buy i zakupi tego zawodnika za naprawdę porządną gotówkę. Jestem już w zasadzie pogodziony z jego odejściem. Jak na razie bezproduktywny Sionkowski. Myślę, że czas na małe zmiany. Poproszę taktykę. Co tu możemy zrobić? Myślę, że zrobimy tak. Wpuścimy Warneckiego tutaj, a flaszkę troszkę wycofamy, a zrobimy jeszcze na odwrót. Tutaj damy fałszywego napastnika. Mówię, w tej roli Flaszka najbardziej lubi grać. Ok, i Warnecki jako wysunięty napastnik. Zmieniłem to, ponieważ nie chcę, żeby tutaj Flaszka grał na tej stronie co Wawrzynowicz, który tutaj jest tym box to box, czyli biega od pola karnego do pola karnego. Gdybym Flaszkę pozostawił na tej stronie, przez większość czasu jego pozycja dublowałaby się z Wawrzynowiczem i nie miałoby to po prostu sensu. Mielibyśmy tak jakby jednego zawodnika mniej na boisku. Szybciutko wpuścimy sobie co ja chciałem zrobić? A Dregiera Leszczyński jak gra? No też nie najlepiej. To pożegnamy Leszczyńskiego. Szymorek 6,20. No też no, potrójna zmiana, trudno. Idziemy. Idziemy w bank. Wchodzi Wiktor Korpas za Szymorka. I co jest? Gramy. Do końca meczu pół godziny 13-7 w strzałach, 5-3 w strzałach celnych, współczynnik XG, no dwa razy więcej sytuacji dogodnych do strzelenia bramki stworzyli sobie gospodarze. Jak na razie my kontrolujemy to spotkanie, aczkolwiek w końcówce być może chciałbym przycisnąć, chociaż no właśnie w ostatnich meczach traciliśmy w końcówce bramki, zwłaszcza w tym spotkaniu właśnie z Tarnobrzegiem, gdzie tam w doliczonym czasie gry straciliśmy bramkę. Tam też chciałem iść do ataków na te ostatnie 15-20 minut. No skończyło się to golem dla rywala, tak więc być może teraz lepiej będzie, jeśli pozostanę wierny temu, co tutaj robię. Jeden punkt jest lepszy od 0 punktów. Wiadomo, że 3 punkty są lepsze od jednego z kolei, no ale Czyste konto też jest istotne. Uwaga, mamy jakąś akcję. Olkowski do Dregiera, Flaszka przechwytuje Korpas, tam Dregier, widziałem kontuzję. Teraz Golański, uwaga, będzie sam na sam. Wreszcie mamy szansę w ostatnich minutach strzelić bramkę. Artur Golański, asysta wchodzącego rezerwowego Wiktora Korpasa. I proszę bardzo, mamy 1-0 Korpas. Świetne podanie. No Golański tutaj nie przestraszył się, poszedł jak napastnik. Tutaj w pierwszą linię oddał piękny strzał i mamy 1-0 w ostatnich minutach tego spotkania. No teraz wytrzymajmy te 5-6 minut i będziemy cieszyć się z 3 punktów w Lubinie. Naprawdę, naprawdę dobry mecz. 5 aż minut dolicza sędzia. Zobaczmy, 92, 93 już minuta, już naprawdę niewiele czasu zostało. Chyba uda się to wygrać, chyba uda się dopisać 3 punkty. Tak! Dopisujemy 3 punkty w tym meczu i wracamy za chwilę. Zobaczmy, Golański bohaterem meczu, Korpas również, Jakubiec, Klabnik świetnie tutaj w obronie, ten trójkąt najbardziej defensywny, Jakubiec, Komar, Klabnik, kapitalna forma, kapitalne spotkanie. No Jakubiec tutaj naprawdę dobrze się rozwija i będziemy mieli naprawdę dużo pociechy z tego zawodnika. Korpas też asysta, wchodzi z ławki rezerwowych za zupełnie bezproduktywnego Szymorka i popisuje się asystą w bramce, która daje nam 3 punkty. Flaszka słabo, Dregier tutaj też wchodzi i nieźle się prezentuje. Gancarczyk, Warnecki, ok. Szczęch troszkę słabiej, ale to młody chłopak ma jeszcze czas na to, żeby swą formę ustabilizować. Wracamy za chwilę na mecz numer 2. Okej, moi drodzy, jesteśmy już tuż przed drugim spotkaniem dzisiejszego dnia. Zaczniemy ten mecz z Pogonią Grodzisk Mazowiecki w składzie Komar w bramce, Główka, Jakubiec, Klabnik, Szczęch w obronie, Dregier, Golański, Wawrzynowicz, Flaszka w pomocy, Siąkowski z Sołtysińskim zagrają w ataku. Wychodzimy na boisko. I zaczynamy kolejne ligowe spotkanie GKS Bełchatów kontra Pogoń Grodzisk Mazowiecki. Nasz dzisiejszy przeciwnik znajduje się chyba na 13. miejscu. My po tym zwycięstwie awansowaliśmy na trzecie. Zrobimy sobie troszkę bardziej może ofensywnie, pozytywnie. Gramy u siebie, jesteśmy zespołem, który liczy się w walce o awans. Gramy z kolei z przeciwnikiem, który gdzieś tam w dolnych rejonach środkowej części tabeli się buja, tak więc chyba możemy troszkę ofensywnie podejść do tego spotkania. Golański, strzelec tej bramki. Uwaga, Sołtysiński, nie, przepraszam, Siąkowski to oddawał strzał. Jeszcze nasz najlepszy strzelec poprzedniego sezonu bramki nie strzelił w tym sezonie, tak więc liczę, że w tym spotkaniu nadejdzie to przełamanie. Jesteśmy w trakcie ostatniego dnia okienka transferowego. Jest zainteresowanie naszymi graczami, ale nie tymi, którymi bym chciał. Sporo mamy ofert za młodych zawodników, tych, których no, nie chcemy się w tej chwili pozbywać, zwłaszcza że nie są to oferty finansowo jakoś atrakcyjne. Szybko rzut okiem na boisko, jak na razie nie wygląda to jakoś rewelacyjnie. 3-4 w strzałach, 5-3 i za chwilkę będzie koniec pierwszej połowy. No, okej. To chyba będzie szybki mecz, moi drodzy.
Szybciutko wchodzimy do szatni. Zaraz dokończę tą myśl. Wzniosę 5. Panowie, no dajmy coś z siebie, bo naprawdę warto. Leszczyński wejdzie za... Chociaż nie, Dregier nie gra najlepiej. Kto tu gra słabo? Środek pomocy bez szału. Puścimy Góralczyka za bohatera ostatniego meczu. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Czy planuję jakieś transfery? Chciałbym środkowego pomocnika, szczerze mówiąc. Przydałby się nam taki zawodnik. Plus mamy tutaj taką obietnicę chyba wobec Szczęcha i wobec Główki, że wzmocnimy pomoc i oni będą tutaj oczekiwali tutaj właśnie sprowadzenia do klubu nowego pomocnika, więc no mam jakiś tam, są jacyś zawodnicy dostępni, mam też plan awaryjny w postaci Roguskiego ze Spartakusa Daleszyce. Zobaczymy, czy uda się coś w ciągu tych ostatnich godzin okienka transferowego załatwić. Przejdziemy sobie na jeszcze większą ofensywę. Spróbujmy powalczyć o te 3 punkty. Gramy u siebie, już jest 6 do 9 w strzałach. Współczynnik XG po naszej stronie. Posiadanie piłki bardzo, bardzo równe. Spróbujmy coś tutaj w tym meczu osiągnąć. Ostatni kwadrans podgrzeje może atmosferę, może to w jakiś sposób wzruszy moich zawodników. Jak na razie widzieliśmy tylko jedną akcję, ten strzał Sionkowskiego, poza tym żadnej innej tutaj wstawki wideo nie było i kroi się tutaj na bardzo, bardzo nudny remis 0-0. No 4 punkty w tym odcinku złe nie są, ale no w tym meczu chcielibyśmy jednak zainkasować troszkę więcej. Ostatnie minuty, moi drodzy, będzie remis bezbramkowy po bardzo bezbarwnym, beznadziejnym wręcz spotkaniu, w którym totalnie nic się nie wydarzyło poza strzałem Sionkowskiego. 10 do 12 w strzałach, 0,70 i 0,74, czyli w sumie 0,72, tyle. Obydwa zespoły wytworzyły szans do strzelenia bramki. Bohaterem chyba Główka, chociaż Komar też utrzymuje swoją świetną dyspozycję. Jakubiec dobrze, Dreger dobrze, tak więc tutaj ta młodzież, zobaczcie, to są sami zawodnicy U21 i Komar, Jakubiec, Główka i Dreger. No świetnie, fajnie, że ci młodzi zawodnicy właśnie błyszczą w tych spotkaniach. Szkoda, że bardziej doświadczeni nie wzięli tutaj ciężaru strzelania bramek na swoje barki i niestety mecz ten remisujemy, co ostatecznie nie jest złe, jeżeli sobie spojrzymy, co się dzieje na innych stadionach. No w tej chwili, proszę bardzo, jesteśmy na trzecim miejscu, tak jak było. Nic się w tej materii nie zmieniło. 14 punktów, 2 punkty za Śląskiem, 4 punkty za Legią, 1 punkt za Siarką. No i później mamy grupę drużyn, które mają po 12 punktów. Następny mecz bardzo trudny, bo gramy we Wrocławiu na wyjeździe z rezerwami Śląska. Spojrzymy sobie jeszcze szybciutko Tak, musimy się poprawić. To nie było dobre spotkanie w naszym wykonaniu, zwłaszcza że w tygodniu poprzedzającym ten mecz bardzo dużo w treningu poświęciliśmy czasu na grę ofensywną, na to, w jaki sposób chcemy konstruować, stwarzać i wykańczać nasze sytuacje. No w tym meczu tego absolutnie nie widzieliśmy, tak więc jesteśmy tutaj troszkę zawiedzeni, przynajmniej ja jestem zawiedzony. Myślę, że reszta mojego sztabu również tym bezbarwnym remisem 0-0. Szybciutki rzut oka na kalendarz. Gdzie on jest? Tu jest. No i myślę, że tak, spotkamy się na pierwszej rundzie Pucharu Polski na meczu z Arką Gdynia i później spotkanie ze Skrą Częstochowa. To będzie nasz następny odcinek, czyli 3 mecze ligowe: Śląsk, Polonia i Wisła Puławy. To był Treneiro, moi drodzy, to był kolejny odcinek serialu Droga. Do zobaczenia w następnym. Dziękuję za uwagę. Peace out.